Siemaneczko, w pierwszym odcinku na moim kanale Heroes of Might and Magic 3 The Shadow of Death zaczynamy nową grę, pojedynczy scenariusz, na luźno będziemy sobie grali, pokaż dostępne scenariusze, zagramy sobie na przykład na tym, czemu by nie. Kiedyś wiele stuleci temu w całym świecie panował pokój, cztery kultury żyły w harmonii i swobodnie mieszkały się ze sobą? To jest chyba błąd w tłumaczeniu. Co? Co? I swobodnie mieszkały się ze sobą. Spokojnie. To jest dobrze. To jest na pewno dobrze. A potem do władzy doszedłeś ty i założyłeś, że byłoby dla ciebie znacznie lepiej, gdybyś władał całym światem. Czemu nie? Zagramy sobie na łatwym, ponieważ chcę, żeby to było takie na spokojnie sobie. Pogadamy troszeczkę, wytłumaczę grę. Myślę, że będzie fajnie. <clears throat> Pokaż zaawansowane opcje. Zagramy sobie zamkiem, a bohaterem zagramy tym murzynkiem Edric, bo ma specjalność gryfy, a gryf to jest imba, jednostka. Ale to też później wytłumaczę. Artefakt oczywiście bierzemy, bo to jest dostępne złoto, zasoby, bierzemy sobie losowo oczywiście, ale artefakt, no i właściwie bez zbędnego pitolenia zaczynamy rozgrywkę. Zasiadłszy na tronie, doszedłeś do wniosku, że byłoby znacznie lepiej, gdybyś władał całym światem, a nie tylko jego ćwiartką. No przecież, oczywiście, że byłoby lepiej. Jesteś mądrzejszy, lepiej wyposażony i rządzisz bardziej sprawiedliwie niż pozostali władcy, którzy po prostu trwonią czas swojego panowania. Oczywiście. Okej. Zobaczmy, co możemy sobie zbudować. Zacznijmy może od ulepszonej wieży łuczniczej, bo to zawsze miło. Cyk. Kuszników bierzemy sobie do naszych armii. Pikinierów poproszę. I gryfki. Gryfki to jest... No. Gryfki zawsze na propsie. Czekaj, może troszeczkę zmienimy ustawienie w ten sposób. I właściwie start. Zobaczmy, jaki nam artefakt wylosowało. Cóż to jest? Duch opresji. Ten artefakt niweluje podczas bitwy wszystkie premie za morale oraz... Co? Nie chcę tego. Jakim prawem to mam mi... Przecież ja... Choć właściwie mam... No +1, także co ja będę sobie odejmował morale? Nie, nie zgadzam się na taki artefakt. A czy stop, stop, póki jesteśmy jeszcze w zamku, to rekrutujemy sobie bohatera. Będzie to Sylwia, będzie rycerzem i będzie miała dowodzenie i nawigację. Nawigacja się przyda, ponieważ ją wyślemy na morze. Chociaż nie, czemu ja nie mogę jej... Aha. Tak, cyk. Bierzemy... A, czekaj, stop, to jest jakaś... A, ona ma małą armię. Idź, idź mi stąd, mała. Dobra. Damy jej ich, chociaż czekaj, stop. Tu wolałbym jeszcze... Jak to się robiło? Nie pamiętam.
Was trzeba ulepszyć od razu na start. Tutaj, gryfki. Wy. O. I jednego. Tak, tak, tak. I gramy. Jest Sylwia, Sylwia, Sylwia. Ale ty może poczekaj. Najpierw wyślemy naszego Adrika. Tutaj może na halabardników. Damy radę. Bezproblemowo myślę. No chodźcie. Gryfki, gryfki. Wy możecie sobie właściwie... A poczekajcie. Kusznicy wy też. Poczekajcie, aż podejdą i strzelić będziemy. Może będziecie mieć prostą strzałkę. Wy podejdźcie. Nie ma prostej strzałki. No niestety jest smutek, żal. I żal, i żałość. Tu może podlecimy. No i właściwie... Zrobałem, dobra. Czekaj, czekaj. Okej, ty już nie żyjesz, chłopie. O nie! No dojdzie do mnie. Kurde, smutek. O, co zabiłem na hita? O mój Boże, co za rzeźnik. O Jezus Maria, to było. Brak strat. Ładnie, pięknie. Zgarniemy kamulce. Idziemy na... Co to jest? Reptilioni, ojeju. Albo nie. Albo właściwie to zapiszmy sobie grę i pójdźmy na nich. Zapiszmy sobie ją jako 1, 1, 1, czemu by nie. Tak. 23. Tylko nie bądźcie pierwsi, proszę. Okej. Podlećmy szybko do nich. Oj, chyba jednak będą. Oj, zadadzą mi obrażenia. No, gryfy pójdą się pipcać. A, gryfy. Nie powinno tak się skończyć. Jezus Maria. Dwóch gryfów straciłem. Niedobrze. Jakim prawem już trzech? Umieraj ty, jaszczurko. Co ty myślisz? Zrobisz sobie zupę. Trzy gryfy. Smutek. 2 plus 1. Nie, nie fajnie. No, trzy gryfy to jest za dużo. Powiem prawdę, to jest drugie podejście do tego odcinka. I w poprzednim to mniej gryfów straciłem, nie powiem. Podejdźmy sobie może tutaj. Młyn wodny. Właściciel młynu oznajmia. Wasza dostojność, zebranie tego złota kosztowało mnie wiele pracy. A co, szukałeś go po kieszeniach? Hm? Przyjdź proszę po więcej w przyszłym tygodniu. Nie szukał po kieszeniach. Bo musiał długo szukać po tych kieszeniach, bo ja nie wiem, co on tam wnosi w tych kieszeniach. Dobra, która? Dobra, ogarnijmy sobie na początek zamek może. I zbudujmy ratusz. Ratusz zawsze miły.
Okej. Teraz pan. Pan może pójdzie do zamku, chociaż idziemy na tych tu. 42 tylko. Damy im radę. Okej. Pan Gryfów. Uf, ciuf, ciuf. Pan sobie podejdzie tu. Pan sobie poczeka. Nie, nie będzie prostej strzałki. A jednak jest prosta strzałka. To pięknie. To dalej czekamy. Strzelamy. Już po nich. Ojeju, czy ja ich zabiję 10? Wątpię, ale oni mi raczej nic nie zrobią. Zabiję. No zabiłem, okej. Okay. Strat, tartak jest mój, także wszystko ładnie, pięknie. Wracamy się do zamku, zbieramy wojska i idziemy na tych żywiołaków. Nie. Mnóstwo przeciwników żywiołaki magmy. Nie pamiętam, jak oni się skalują tutaj. Że nie wiem, jak tam dokładnie jest. No wiatr plus 5, oczywiście miło zawsze mieć plus 5. Tu fontanna. I zaraz wyjdziemy na morze. Popłyniemy. No dalej. Która? Zapiszmy sobie grę, bo moja... Bo ta gra ma tendencję do samowyłączenia się w kluczowych momentach. Dobra. Co my tutaj możemy zbudować? Koszary. Koszary na propsie. Cyk, wszystko ładnie, pięknie. Też umięśnieni, zbrojni. Wiele lepsi od pikinierów, chociaż jest ich mniej. Jak tutaj zrobić? Tutaj chyba to szczęście. Plus 1 mocy. Będziemy wchodzić. Gdzie zbudować statek? Dobra. Ty poczekaj. Sobie jeszcze turę. Jak każdy dobry władca, ty jesteś przecież najlepszym władcą na tym świecie, oczywiście. Wysyłasz zwiadowców, aby dowiedzieli się, co knują twoi wrogowie. Zawsze lepiej jest znać swojego wroga, a ty zawsze robisz to, co najlepsze. Twoi zwiadowcy są wyśmienici w swoim fachu, znacznie lepsi niż jacykolwiek inni. To będzie szybka wojenka, na pewno szybko uda ci się zmiażdżyć przeciwników. Okidoki. Edrik. Tak, ty musisz tutaj szybciutko, na przykład, nie wiem, ulepszona wieża gryfów. Tak, będziemy mieli super dupa. A mogę tylko ulepszyć tych 8. To nie. To weź może ty poczekaj, tylko dzień czwarty jest, kurczę. No, szczerze mówiąc, trochę się ich boję, ale możemy z nimi spróbować. Zapiszmy sobie tylko jeszcze raz grę. No i tu będą częste zapisze w tej serii. No i zaatakujmy ich. O, stronnicy. No to mnie. To oczywiście 21. A jak to wpłynęło na nasze morale?
No, nieładnie. Oni mają niskie morale. A mamy wysokie, no. Nie, oni mają chyba neutralne morale. Tak mi się przynajmniej zdaje. Tak, oni mają neutralne. W ogóle nie powiedziałem nic o tutaj talentach mojego Edrika, któremu płatnerstwo to jest naprawdę dobre, bo to skaluje obrażenia. Tutaj o 5, następny poziom o 10 i tak dalej. No dowodzenie, zwiększa morale, to też się przyda, bo mamy tych żywiołaków, nieprawdaż? No i tutaj zgarniemy sobie tutaj, co tam mamy, kamyczki, kryształy. Ok. To idź po ten swój statek. Dobra, kupujesz i wchodzisz. I poczekamy. Okej, ty dalej zbierasz, co to masz zbierać. Doświadczenie oczywiście. O, płatnerstwo zaawansowane już o 10%. To są chyba 3 albo 4 poziomy tego płatnerstwa. Maksujemy to najwyższy możliwy poziom. Doświadczenie. I właściwie możesz jeszcze raz iść do zamku. A tymczasem w zamku zbudujemy sobie może cytadelę. Żeby potem zbudować zamek. I na końcu Kapitol. Dobra. Ty do statku proszę. O, w ogóle tu jest zamek jeszcze jeden. To za chwilę sobie go zdobędziemy, bo zawsze dodaję dodatkowy przychód, a przychodu nigdy za mało. Dzień szósty. Wchodzimy. Albo i nie. Wyciągasz z wody wyczerpanego rozbitka, ratując go przed śmiercią w chłodnych wodach oceanu. Tam jaka rzeka mi nie wygląda. Chociaż nie, tu jest rzeka, dobra. Tu jest ocean, nazwijmy go wąskim. Dowodem wdzięczności uratowanego nieszczęśnika jest stoicki obserwator. Ale że niby co, on go wyciągnął z kieszeni, czy coś? Skąd on go wyciągnął? To pływał sobie i tu... No, błagam. To co, on pływał jakąś torbą, gdzie trzymał posąg? Ta logiczność mnie dobija. Stoicki obserwator. Haha, słup soli. Ten artefakt zwiększa umiejętność... Ej, sokoli wzrok bohatera o 10... Bo my mamy bardzo tutaj sokoli wzrok i to na pewno bardzo nam się przyda. Po prostu mega artefakt przydatny. Szczątki statku. Skrzynia. Spędzam wiele godzin na szukaniu i tutaj widzę 150, 1500 złota. Złota. Fuj. Wracamy w drugą stronę, to nie będziemy lodować, bo i tak tam pójdziemy naszym drugim bohaterem. A tymczasem zamek.
Okej. Koniec tury. Wchodzisz. I chciałbym tutaj Kapitol. Poczekam jeszcze jedną turę i może zbudujemy sobie... O właśnie, tutaj będziemy mieć od razu tydzień. I wyrekrutujemy armię. Okej. Ty zbieraj sobie dalej. Tutaj cyk, cyk, wszystko ładnie, pięknie. O Jezu, tutaj już widzicie tą wieżyczkę? Tutaj jest zamek Wyrota Żywiołów. Tych... O, to jest zamek od nich, od tych małych... Nie, od nich. No, Jezus Maria. Od nich. Żywiołki magmy, od nich jest zamek. Dobra, idziemy dalej. Zbieramy sobie drewienko po drewienku. Kolejne szczątki statku. Jakaś skrzyneczka. Na propsie. Ty byś poczekał jeszcze jeden dzień. O, astrologowie ogłaszają, że symbolem dodatkowa nie, żywiołak magii. Kurde, no bez jajec. No i oni go plus 5. Nie fajnie, nie podoba mi się to. To jest złe. Nie to. Chociaż właściwie to. A chociaż nie, nie kupujmy nic, tylko rekrutujmy może sobie te gryfy na początek. Potem was. Was. I was. Okej. Czy stać nas na ulepszoną strażnicę? Tak. Czy stać nas na ulepszenie wojsk? Tak. Super. Dobra. Teraz naszą armią trzeba się liczyć. Idziemy podbijać nowe światy. Pójdziemy, od razu młyn zahaczymy. 6 kamieni. Też szukał po... O, też szukał po kamieniach. Też znowu szukał po kieszeniach i znalazł kamienie. Także nam je podarował w geście ubolewania nad naszą tutaj niedołęgą skrzynia. Zauważyłem tego próba wypełnienia skrzyni wziął na szyję i w końcu... Super. Drewno. Kto by kurde wyciągał namoczone drewno z morza, czy to wąskiego? Nie wiem, nie wiem. Nagolenniki ze smoczej kości. Cóż to nam daje? Gdzie to jest? Tu. Nie. Gdzie to jest? Jezu, a tutaj. Czego tu masz nagolenniki na stopach? A, bo on myślał, że to kapcie jakieś chyba. Artefakt, kiedy jest noszony... O, przepraszam, ona. Nie, wiedzą i moc harcerza 1. O, to miło. Czekaj. Aha, fajnie. Co to jest za wrak? Opuszczony statek. Czy to nas zaatakuje? Zapiszmy sobie. Bo nie jestem pewien. Wejdźmy sobie do tego.
Gnijący kadłub olbrzymiego statku pirackiego postrzepuje z cicha, ocierając się o przybrzeżne skały. Czy chcesz przeszkodzić? Tak. Nie, nie, nie. Wczytaj grę. Nie, nie chcę. Wydaje mi się, że moja armia jest kapkę za mała. Tak jakoś mi się zdaje, nie wiem czemu. Ty mnie zabijesz, prawda? No tak. Czytaj. Tak. Pojedynczy scenariusz. Gdzie to jest? Tu. Załaduj. Okej. Okay. Jednak tam nie idź może. Tak jak ci podpowiem. Kurde, to kolejny? Jakim prawem to jest? Chodź tu może. A ty ruszyłbyś dupę. O, idziesz właściwie. Dobra. Niestety musiałeś pozbyć się jednego ze swoich generałów. No tak, jak zwykle. Dopuścił się aby kilka grup stworów rozproszyło się w okolicy i zajęło teren. Było po prostu nie do przyjęcia. Jak można zorganizować najlepsze królestwo i sprawiedliwie rządzić wszystkimi ludźmi, gdy pracują wokół ciebie tak niekompetentne osoby? Tak dalej być nie mogło, więc trzeba było go zwolnić. Tak będzie szczęśliwszy, pracując w stajni. W końcu wydaje się być do tego stworzony. No tak, dobra. My wykonamy sobie jeszcze tą bitwę. Zapiszmy jeszcze raz. I będę kończył odcinek. Także atakujmy! O! To nie będziemy atakować. To jednak zaatakujemy zamek. O Jezu, 6 kuszników. O Jezu, jak się boję. No, trzęsą mi się portki. Umieraj, śmieciu. Zdychaj. Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? No po prostu ja nie wiem. Co to się stało? Nie wiem, przepraszam. Co ja żem nakliknął, nie wiem. Dalej. Dalej się broń. Co mi strzela z moich kuszników? Odwal się. No, brak strat. Dowodzenie, będziemy mieć morale w końcu. I mój zameczek piękny, tutaj nowy. Ratusz zbuduję od razu. Słupy. Nie mamy pieniędzy w ogóle. Ale możemy rekrutować sobie nic. Bo wszystko jest nie na moim poziomie. No, ale super. Tutaj się zakotwicz. I weź może to. Co to jest? Ech. Królewskie nagi. Niemiłe stworzenia. Zgaduję, że niemiłe. No ale dobra. To już chyba będzie na dzisiaj na tyle. To ja byłem Werort, wy byliście wy. Także będzie to chyba koniec odcinka. Ja was żegnam bardzo serdecznie. Pa!